Dzień dobry bardzo, w dzisiejszym brudnopisie jadę na koncert? W sumie tak, chyba. <laughs> Jadę na Three Days Grace. Three Days Grace gra dzisiaj w Łodzi i zostałem poproszony przez Winiary Bookings, żeby zrobić dla nich wywiad. Winiary w ogóle wypuszcza fenomenalny festiwal, który się nazywa Summer Punch Festival, który będzie w czerwcu przyszłego roku, czyli w czerwcu 2026 roku. Tu w tym momencie pojawi się plakat tego, co jest ogłoszone, jakie zespoły. Jest Alexisonfire. <laughs> Jak dla mnie, ja mogę jechać tylko na Alexisonfire. Przyjechać, zobaczyć, pokrzyczeć do Boiled Frogs, spakować się, wrócić do domu. Tak myślałem, aż wczoraj, jakby musisz sobie zrobić, kiedy jest ten koncert i kiedy ja to nagrywam i tak dalej, aż wczoraj ogłosili, że będzie też Touché Amoré, która absolutnie uwielbiam i kocham całym moim serduszkiem. Więc w ogóle są już dwa zespoły, a jest tam jeszcze Bilmuri, jest Bad Omens, jest... Ale w ogóle ramówka jest taka, że buty spadają. Autentycznie buty spadają. No i generalnie przez to, że współpracuję już z Winiary, o kurde, at this point w sumie z pół roku i mamy bardzo fajną tą współpracę, no to Winiary poprosił mnie: ej Artur, czy nie chciałbyś się rzucić na koncert do Łodzi i zrobić trochę kontentu i przygotować dla nas trochę materiału. Ja na to powiedziałem, oczywiście, <laughs> jak najbardziej. Więc właśnie jadę i generalnie plan jest na dzisiaj taki, że jest cały slot wywiadowy jakby z całym zespołem. Ja rozmawiam z gitarzystą i będziemy dywagować na tematy różne i wszelakie summer punchowe. No co się w sumie bardzo, bardzo jaram. W ogóle mega wielkie dzięki Winiary, że zapytaliście się, czy chcę. Jakby super, hiper, mega piona. Mam 2 godziny 26 jeszcze do Łodzi. Jak przyjadę, to moje pierwsze kroki idą do restauracji wietnamskiej w Hong Hai? Hong Dog? Hong Kong? Nie wiem. Hong Dong. Hong Dong? Hong Dong?
Phương Đông, Phương Đông, Phương Đông.
W każdym razie tej i jadę kupić sobie tam jedzonko, w ogóle mega serdecznie polecam wietnamskie i chińskie restauracje, ale najlepiej takie, które źle wyglądają, w sensie jeżeli widzisz, że to jest jakaś taka byle jaka buda, to wiesz, że tam dobrze zjesz. Nie mam zielonego pojęcia, jak to działa, ale jak byłem tam ostatnim razem, jak nagrywałem Parkway Drive, to weszliśmy tam z całą ekipą i wiesz, widzisz dwa palniki, łoki i tam się wszystko dzieje, wszystko jest świeżutkie i skwierczące i pyszniutkie i w ogóle super. Więc taki jest plan. Zrobię wywiad, nazad do domu, no i działamy. Więc zapraszam Cię na tą wspaniałą, intrygującą wycieczkę, na której nic się nie wydarzy, ponieważ na polskich drogach, jak jesteś królem prawego pasa, czyli tak jak ja, to nie dzieje się nic. Zapraszam serdecznie. Jak zacząłem kręcić ten brudnopis rano, To się zastanawiałem, co mi się uda dzisiaj nagrać, bo tak jak mówiłem przy brudnopisie z Parkway Drive, ja nie mam zielonego pojęcia, co się uda zrobić. Jakby to nie zależy ode mnie, to jest wypadkowa bardzo wielu rzeczy, bo to jest kwestia tego, czy zespół jest w sosie, czy tour manager wie o tym, że ja będę robił te wywiady, czy nie, bo przy tego typu produkcjach ja jestem takim malutkim bączkiem. Ja jestem tylko tam częścią jakby tego anturażu, tego wszystkiego. Więc ja z reguły, jak jeżdżę już na te większe koncerty, mam zerowe założenia. I jadę po prostu tam porozmawiać, poznać tego kogoś, zadać mu trochę fajnych pytań. Jak ja nagrywam ten brudnopis, to ten brudnopis chcę, żeby wyszedł po tym, jak ten wywiad wyszedł. Czyli już będziesz znał kontekst i będziesz wiedział, o co chodzi i jak. Generalnie akredytowanego miejsca miałem 20 minut. To jest moja stała zagrywka i ja nie jestem z niej zadowolony. Ja nawet jej nie lubię. Ale moja stała zagrywka jest taka, że zaczynam wajbić na tyle z artystą i zaczynam się wyłapywać, co jest gdzie, żeby jakby zbudować relacje. Ja jestem wielkim fanem relacji. Wiesz, jeżeli oglądasz mój kanał już trochę dłużej, no to pierwsze wywiady, które robiłem, robiłem bardzo sucho, o sprzęcie, rozmawialiśmy o gitarach, o modelerach i tak dalej. I na przykład wszystkie zespoły, z którymi robiłem te wywiady, jak mam być szczery, zrobiłbym jeszcze raz z wielką chęcią i zrobiłbym wersję drugą, wersję alternatywną, dlatego że moje podejście do tych wywiadów się zmieniło, bo ja też zrozumiałem, że bardziej od gitar, bardziej od sprzętu zależy mi na tym, żeby poznać tych ludzi. No i właśnie idąc tym bardzo rozwleczonym intro, do czego chcę powiedzieć, moja rozmowa z Barrym zaczęła się, nawet nie jestem w stanie ci powiedzieć od czego, ale zaczęliśmy się chichrać od razu, tak typowo był moment. Barry mi mówi na początku, że słuchaj, on nie jest gadatliwy, ja nie jestem gadatliwą osobą i raczej, wiesz, nie lubię robić wywiadów i no jakby bardzo defensywnie. I ja to rozumiem, bo jak już grasz w zespole 20 lat i tych wywiadów jest masa i z reguły dostajesz te same pytania, i nikt nie stara się tak na dobrą sprawę dowiedzieć się, kto jest po tej drugiej stronie, to zaczyna być bardzo męczące. Więc ja mówię, słuchaj, ja jestem bardzo gadatliwy, to ja z wielką chęcią ci pomogę, wiesz, wyciągnąć treści z dzisiaj tak, żebyśmy zrobili razem fajne rzeczy. No i słuchaj, i tak się stało. I pierwsza rzecz, którą mamy poza kamerą, to jest Barry pytający się mnie o zegarek. Kilka osób już gdzieś pytało w komentarzach na różnych platformach, jaki to jest zegarek, który noszę, i to jest Orient. Chciałem mieć Pepsi 1/4, nie chciałem mieć pełnego Pepsi, głównie dlatego, że nie stać mnie jeszcze na Rolexa, ale to wszystko w swoim czasie. I Barry do mnie podchodzi i właśnie patrzy na mój zegarek i ja mówię, że wiesz, to jest Orient, ale chciałem Pepsi 1/4, bo faktycznie chciałem Pepsi 1/4. Pepsi odnosi się do tego, że mam 1/4 czerwoną i 3/4 niebieskie korony mojego zegarka. Ja się pytam, a ty, Barry, co nosisz? No a Barry mi pokazuje takiego GMT-ka, ale pokazuje mi tak ślicznego Rolexa, że ja po prostu oniemiałem. No po prostu oszalałem. No jak małe dziecko, po prostu tak jak dostaję prezenty na komunię. Koniec świata. Absolutny koniec świata.
In 1 kilometre, stay left for this bit.
Generalnie co? Z wywiadu, który miał trwać łącznie 20 minut, zrobił się wywiad na 45 minut. Again, w tym miejscu są mega ekstremalnie wielkie podziękowania dla Winiary Bookings za to, że udało się nam to dokręcić, za to, że ja mogłem pojechać dzisiaj na ten koncert i porozmawiać z Barrym, bo wiem, jak bardzo logistycznie to był trudny motyw, żeby to wszystko dokręcić, tym bardziej, że to nie był dzisiaj koncert Winiary, tylko był to koncert robiony przez inną agencję koncertową, więc mega wielkie pięć, z wami mi się pracuje absolutnie wspaniale i jak my mamy tak dalej pracować, to słuchajcie, świat przed nami stoi otworem, jakby ten.
In 400 metres, stay left for this bit.
W każdym razie mam nadzieję, że jak oglądasz ten brudnopis, to wywiad z Barrym już udało ci się obejrzeć i już wiesz, dlaczego tak bardzo się jaram na to wszystko.
Stay left for this bit.
Więc no co, no, ja wracam do domu. Sam muszę trochę się pozbierać w głowie z tym, co się właśnie wydarzyło na tym wywiadzie, bo <laughs> był szał, <laughs> był absolutny, absolutny szał. No co, no było super i ja jestem mega zadowolony z tego i mam nadzieję, że takich wywiadów będzie tylko i wyłącznie więcej. Tymczasem grajcie, brzmijcie dobrze, ja jadę do domu, mam nadzieję jeszcze zjeść, nie wiem, może coś na Orlenie, zobaczymy. I działamy. Pa, pa!